Dorosłość nie zawsze wygląda jak wolność. Czasem wygląda jak życie, w którym robisz wszystko dobrze i mimo to czujesz się pusty w środku. Robisz swoje, ogarniasz obowiązki, inni myślą, że świetnie sobie radzisz, a ty wieczorem patrzysz w sufit i myślisz: dlaczego jestem tak zmęczony, skoro nawet nie mam prawa narzekać? Emocjonalne wyczerpanie rzadko przypomina dramatyczne załamanie, o którym kręci się filmy. Bardziej przypomina ciche zużywanie się od środka. Dzień po dniu wstajesz, ogarniasz pracę, rodzinę, wiadomości, maile, rachunki, codzienne drobiazgi. Uśmiechasz się tam, gdzie trzeba, mówisz spoko, dam radę, nawet żartujesz. Na zewnątrz funkcjonujesz. W środku czujesz, że jedyne, czego naprawdę chcesz, to zniknąć na chwilę z tego wszystkiego i wreszcie przestać być tą osobą, która ogarnia. Jeśli jesteś tym, na kim inni polegają, możesz bardzo łatwo pomylić wysoką sprawność z dobrym samopoczuciem. Świat widzi cię jako osobę odpowiedzialną, skuteczną, ogarniętą. Mało kto zauważa, że coraz częściej masz ochotę wyciszyć telefon, nie odpisywać nikomu i udawać, że cię nie ma. Że coraz częściej wybierasz samotność nie dlatego, że ją kochasz, ale dlatego, że nie masz już siły na nic innego. Emocjonalne wyczerpanie dorosłego człowieka bywa bardzo dobrze ukryte. Psychologia pokazuje, że osoby dorosłe, które są emocjonalnie wyczerpane, często mają kilka wspólnych cech. Są empatyczne. Szybko wyczuwają nastrój innych. Potrafią w sekundę przełączyć się w tryb ratownika, pocieszyć, doradzić, wziąć coś na siebie. I to jest piękne, dopóki nie staje się jedyną rolą w życiu. Bo z czasem taka empatia, jeśli nie ma zdrowych granic, zaczyna działać jak gąbka, a wchłaniasz cudze emocje, problemy, napięcia, ale nie masz gdzie ich odłożyć. Z zewnątrz wygląda to tak: jesteś tą osobą, na której można polegać. W pracy weźmiesz dodatkowy projekt. W rodzinie załatwisz sprawę, przypilnujesz, zadzwonisz. W relacjach wysłuchasz, pocieszysz, znajdziesz rozwiązanie. W środku jednak dzieje się coś innego. Każda taka sytuacja dodaje kolejny niewidzialny ciężar. A ty mówisz sobie, to tylko jeszcze to jedno. Jakoś to ogarnę. Nie zauważasz, że od dawna nie pytasz siebie, czy ja w ogóle mam na to siłę. Jednym z mniej oczywistych objawów emocjonalnego wyczerpania jest dziwna mieszanka otępienia i drażliwości. Czasem czujesz się, jakby ktoś przyciszył ci wszystkie emocje. Rzeczy, które kiedyś cię cieszyły, teraz są okej, ale bez iskry. Trudno się naprawdę ucieszyć, trudno się naprawdę wzruszyć. Innym razem wystarczy drobiazg, ktoś powie coś pół żartem, coś się niespodziewanie zmieni, o i w środku zapala się złość, frustracja, chęć ucieczki. Nie dlatego, że drobiazg jest taki wielki. Dlatego, że twoje zasoby są już na minusie. Kolejny sygnał to poczucie winy związane z odpoczynkiem. Kiedy emocjonalnie wyczerpany dorosły wreszcie siada, odkłada telefon, wyłącza wszystko i próbuje po prostu nic nie robić, bardzo często pojawia się niepokój. W głowie włącza się lista. Mógłbym teraz, powinienem jeszcze, inni na mnie liczą, tracę czas. Zamiast regeneracji pojawia się napięcie. Odpoczynek nie kojarzy się z troską o siebie, tylko z lenistwem, słabością, egoizmem. Psychologicznie to ma swoje źródło. Wiele takich osób dorastało w przekonaniu, że ich wartość zależy od tego, co robią dla innych. Być może w domu było dużo chaosu i to ty musiałeś być dorosły przed czasem. Może nauczyłeś się, że najbezpieczniej jest nie sprawiać kłopotu, pomagać, być grzecznym, odpowiedzialnym. I kiedy dostawałeś za to pochwałę, twój mózg łączył jedno z drugim. Jeśli się staram, jeśli dźwigam więcej niż inni, wtedy zasługuję na akceptację. Z takiego układu bardzo łatwo wejść w dorosłość z niewidzialnym programem. Muszę dawać radę. Zawsze. Problem zaczyna się tam, gdzie ta wewnętrzna zasada przestaje być tylko motywacją, a staje się batem. Zamiast chcę być pomocny, pojawia się nie wolno mi się rozsypać. Zamiast mogę odpocząć, kiedy potrzebuję. Odpocznę, jak wszystko będzie zrobione. Tyle, że wszystko nigdy nie jest zrobione. Zawsze jest kolejna rzecz, kolejne zadanie, kolejna osoba, która pilnie potrzebuje. A ty coraz częściej nie wiesz już, czego ty sam potrzebujesz. Emocjonalnie wyczerpany dorosły to często ktoś, kto żyje na autopilocie. Dzień jest wypełniony zadaniami. Rano szybkie ogarnianie, potem praca, potem obowiązki domowe, potem parę wiadomości do odpisania, może odcinek serialu, żeby odciąć się od myślenia. I tak mija tydzień, miesiąc, rok. Zauważasz, że częściej mówisz, jakoś leci niż żyję tak, jak chcę. Że częściej zarządzasz swoim życiem, niż naprawdę go przeżywasz. Psychologia mówi jasno, emocjonalne wyczerpanie nie bierze się tylko z ilości zadań. Bardzo często bierze się z jakości relacji z samym sobą. Z tego, jak do siebie mówisz w myślach. Czy słyszysz w środku głos? Zasługujesz na przerwę, czy weź się w garść, inni mają gorzej. Czy kiedy jesteś na skraju, potrafisz zauważyć, jest mi ciężko, potrzebuję wsparcia, czy raczej mówisz sobie, nie przesadzaj, jakoś to będzie, nie ma czasu na słabości.
Osoby bardzo empatyczne są szczególnie narażone na ten stan. Łatwo wyczuwają cudze emocje, więc automatycznie biorą je na siebie. Jeśli ktoś jest zdenerwowany, czują napięcie w swoim ciele. Jeśli ktoś jest smutny, przejmują jego smutek. Często nieświadomie zaczynają myśleć, jeśli ja się bardziej postaram, będzie lepiej. I tak krok po kroku biorą na siebie odpowiedzialność za nastroje innych. To prosta droga do wyczerpania, bo próbujesz kontrolować coś, czego nie da się kontrolować, cudze wnętrze. Z czasem pojawia się ciche samoodrzucenie. Nie w formie dramatycznych myśli, nienawidzę siebie. Bardziej w postaci drobnych wyborów przeciwko sobie. Kiedy po raz kolejny mówisz, jasne, zrobię to, chociaż w środku coś krzyczy, ja już nie mam siły. Kiedy zgadzasz się na spotkanie, choć marzysz tylko o ciszy. Kiedy dajesz z siebie sto procent, a potem mówisz, to było za mało. To właśnie jest codzienne opuszczanie siebie. Nie w jednej wielkiej decyzji, ale w setkach małych zgód na coś, czego nie chcesz lub nie możesz dźwigać. Wyjście z emocjonalnego wyczerpania nie polega na tym, żeby nagle rzucić wszystko i wyjechać w góry, chociaż czasem fantazja o ucieczce bywa kusząca. Prawdziwa zmiana zaczyna się w chwili, kiedy przestajesz pytać, jak mogę wytrzymać więcej? I zaczynasz pytać, co mogę zrobić, żeby przestać przekraczać siebie? To inny kierunek. Zamiast szukać sposobów, jak jeszcze bardziej się napinać, zaczynasz szukać sposobów, jak bezpiecznie odpuścić. Pierwszym krokiem jest zauważenie, że jesteś zmęczony nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że zbyt długo dźwigasz zbyt wiele. Twoje ciało, twój układ nerwowy, twoje emocje nie są twoimi przeciwnikami. To nie psujące się części. To system alarmowy. To informacja. Zamiast pytać, czemu nie potrafię, spróbuj zapytać, przed czym moje zmęczenie próbuje mnie ochronić? Przed kolejnym zobowiązaniem. Przed kolejnym udawaniem, że wszystko jest w porządku. Drugim krokiem jest praktyka małych, ale konsekwentnych granic. Nie chodzi o to, żeby nagle przestać pomagać ludziom. Chodzi o to, by przestać pomagać kosztem własnego zdrowia. Czasem granica wygląda tak prosto jak: dziś nie dam rady, mogę w przyszłym tygodniu. Czasem jak: teraz potrzebuję chwili dla siebie. To mogą być słowa, które trudno ci przechodzą przez gardło, zwłaszcza jeśli całe życie budowałeś obraz osoby niezawodnej. Ale właśnie tam, w tej niewygodzie, zaczyna się nowy rodzaj odpowiedzialności, taki, który obejmuje też ciebie. Trzecim elementem jest zmiana narracji o odpoczynku. Odpoczynek nie jest nagrodą za to, że byłeś wystarczająco produktywny. Odpoczynek jest warunkiem tego, by w ogóle móc być sobą.
Nie musisz zasłużyć, żeby położyć się wcześniej spać, odłożyć telefon, pójść na spacer, spędzić godzinę w ciszy. Możesz zacząć od małych rzeczy, pięć minut świadomego oddechu, krótki spacer bez słuchawek, jedna wieczorna godzina bez pracy. To nie są luksusy. To paliwo. I wreszcie, bardzo ważne, emocjonalne wyczerpanie nie jest twoją tożsamością. To stan, w którym znalazłeś się, próbując przez długi czas robić to, co uważałeś za konieczne. To strategia przetrwania, która kiedyś miała sens. Próba bycia silnym za wszystkich często rodzi się z dobrej intencji. Ale jeśli dziś czujesz, że ta siła zamieniła się w ciężar nie do udźwignięcia, możesz zacząć budować inną. Taką, która nie polega na zaciskaniu zębów, tylko na uczciwym przyznaniu przed sobą. Potrzebuję pomocy. Potrzebuję przerwy. Potrzebuję wrócić do siebie. Jeśli w tym, o czym mówię, odnajdujesz kawałki siebie, to nie znaczy, że z tobą jest coś nie tak. To znaczy, że przez długi czas byłeś dla innych tym, kogo sam potrzebowałeś. I być może przyszedł moment, w którym ta rola przestaje ci wystarczać. Jeśli ten film dotknął czegoś, co nosisz w środku, napisz o tym w komentarzu. Twoje słowa mogą dać ulgę komuś, kto czuje się podobnie, ale jeszcze nie umie tego nazwać. Pamiętaj, że nie musisz dźwigać wszystkiego sam. Zasubskrybuj kanał, żebyśmy mogli dalej szukać razem języka dla rzeczy, o których rzadko mówi się na głos i krok po kroku uczyć się życia, które nie polega tylko na dawaniu rady, ale również na byciu naprawdę obecnym w swoim własnym świecie.